Fajnie, dzieciaki są przeszczęśliwe, za dużo atrakcji, nie wiadomo co wybrać, jest bardzo fajnie.
No jest to miejsce, gdzie można spędzić czas z dziećmi, z rodziną, także super sprawa.
Uważam, że to bardzo dobry pomysł, że pomaga też zagospodarować czas i rodzicom, i rozbawić dzieci, trochę je zintegrować.
Bardzo dobra pogoda, fajnie dzieci spędzają czas, dużo jest, mnóstwo atrakcji. Jestem zaskoczony ich ilością, także polecam wszystkim jak najbardziej.